Zdrawo, zdrawo, kaze drug Balszoi. Emitujemo pasebnu emisju za swe partizanske drugowe iz Jugoslovenske Socijalističke Federativne Republike. A nas nekoliko riječi o našim junacima jugoslovenskim pilotima koji su u ratu oslobodili Jugoslaviju od fašistske okupacije. Oddziały partyzanckie kierowane przez Josipa Broz Tito były w przeciwieństwie do oddziałów powstających w innych częściach Europy naprawdę potężną siłą, która była w stanie zaangażować w walce duże oddziały niemieckie. W nowej sytuacji, gdy pod kontrolą partyzantów znajdowała się znaczna część kraju, partyzanci potrzebowali między innymi wsparcia lotniczego. Początkowo odpowiedź na potrzeby partyzantki jugosłowiańskiej stanowiły działania podejmowane przez Brytyjczyków, którzy w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zorganizowali trzysta pięćdziesiąty drugi Dywizjon, złożony z jednej eskadry Spitfire'ów i jednej eskadry latającej na Hurricane'ach. W większości lotnicy ci byli zwolennikami Tito. Jednocześnie Brytyjczycy mieli też jednostkę, w której szeregach służyli, nazwijmy to, rojaliści, a więc zwolennicy króla. Jednostką tą był Dywizjon dziewięćdziesiąty czwarty. Baza obu dywizjonów znajdowała się na wyspie Vis, gdzie w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wylądowały cztery radzieckie samoloty P O dwa, dając tym samym początek organizacji jugosłowiańskich formacji lotniczych w oparciu o sprzęt i współpracę ze Związkiem Radzieckim. Współpraca pomiędzy Jugosławią i Związkiem Radzieckim rozwijała się bardzo szybko. dwudziestego sierpnia ustalono, że do przeszkolenia na terenie Z S R R skierowana zostanie pierwsza grupa złożona ze stu pięćdziesięciu lotników. Jednocześnie na terenie Jugosławii partyzanci odnosili kolejne sukcesy i wyzwalali spod kontroli okupanta następne obszary. Oddziały partyzanckie zaczęły stawać się regularną armią, w skład której miały wejść także jednostki lotnicze. siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na terenie Jugosławii zaczęły funkcjonować dwie dywizje lotnicze. Były to dwie dywizje radzieckiego lotnictwa. czterdziesta druga Gwardyjska Dywizja Lotnictwa Szturmowego, która w Jugosławii stała się dziesiątą Dywizją Lotnictwa Szturmowego, oraz jedenasta Dywizja Lotnictwa Myśliwskiego, która w lotnictwie radzieckim była znana jako dwieście trzydziesta szósta Dywizja. Wyposażenie jugosłowiańskich dywizji stanowiły samoloty produkcji radzieckiej. W przypadku dywizji myśliwskiej były to samoloty Jak jeden B. W miarę upływu czasu radziecki personel w jednostkach był zastępowany przez lotników jugosłowiańskich, gdyż na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku szkolenie w Związku Radzieckim zakończyło co najmniej stu dwudziestu pięciu pilotów samolotów I U dwa, oraz stu trzydziestu czterech pilotów samolotów myśliwskich. Pierwsze porozumienie, które miało doprowadzić do stworzenia jednostek lotniczych, zostało zawarte już w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy do Związku Radzieckiego została wysłana delegacja Narodowego Komitetu Wyzwolenia Jugosławii i Sztabu Głównego. Ponieważ personel, który został skierowany do radzieckich szkół lotniczych, mógł być gotowy dopiero za kilka miesięcy, postanowiono zastosować inne rozwiązanie polegające na przejęciu wydzielonych ze składu radzieckiej siedemnastej Armii Lotniczej dwóch dywizji, które trafiły do Jugosławii. Umowa w tej sprawie została podpisana przez marszałka Tito oraz generała Iwana Tłobuchina, dowódcę trzeciego Frontu Ukraińskiego. Po wyzwoleniu Belgradu obie dywizje zostały przerzucone do tego rejonu, a piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku generał Pire, dowódca Sztabu Lotnictwa Narodowego Komitetu Wyzwolenia Jugosławii, przejął dowodzenie nad obiema dywizjami. W dywizji myśliwskiej znajdowały się sto trzy samoloty myśliwskie Jak jeden B, przydzielone do dwóch pułków, które otrzymały numerację sto jedenaście i sto trzynaście. Przeszkalanie pilotów jugosłowiańskich dobiegło ostatecznie końca na początku kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy ostatni piloci zakończyli kurs doszkalający. Bardziej doświadczeni piloci z Jugosławii już na początku stycznia rozpoczęli szkolenie bojowe realizowane wspólnie z pilotami radzieckimi, którzy byli ich dublerami. Jednocześnie w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku sformowano sto dwunasty Pułk, który powstał na lotnisku Veliki Radinci koło Śremu. Do jednostki skierowano nadwyżkę samolotów Jak jeden B znajdujących się w zapasach lotnictwa jugosłowiańskiego. Później do jednostek stopniowo docierały także samoloty Jak trzy oraz Jak dziewięć T. Początek działań bojowych w wydaniu jugosłowiańskich Jaków miał miejsce dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy z lotniska Rume wystartowały dwa Jaki. Pierwszy z nich był pilotowany przez pilota radzieckiego, majora Szcirowa, a za sterami drugiego zasiadł jugosłowiański dowódca jedenastej Dywizji major Arsenije Boliewicz. Podczas lotu obaj lotnicy mieli przeprowadzić rozpoznanie rejonu Towarnik-Orolik, jednakże dostrzegli niemiecką kolumnę piechoty na szosie Sidem Towarnik i zeszli do ataku, po czym dokończyli zadanie bojowe. W kolejnych dniach piloci jugosłowiańscy zaczęli wykonywać następne loty obejmujące między innymi osłonę samolotów szturmowych Ił dwa. W sumie do końca stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jugosłowiańscy lotnicy wykonali dziewięć lotów bojowych. Po raz pierwszy piloci jugosłowiańscy siedzący za sterami radzieckich samolotów bojowych mieli okazję spotkać się z Niemcami pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Wówczas radziecko-jugosłowiańska para myśliwców wykonywała patrol nad rejonem Vukovaru, Osijeku, Donjego Mikolcia nad Drawą. Niedaleko Wirowticy piloci dostrzegli niemiecki samolot, który został zidentyfikowany jako Dornier Do dwieście siedemnaście. Atak na bombowiec nie powiódł się, podobnie jak próby pościgu, co było spowodowane albo złym stanem silników, albo niewielkimi umiejętnościami pilotażowymi pilotów siedzących za sterami Jaków. Podczas kolejnych spotkań z bombowcem Do dwieście siedemnaście Niemiec latał już pod eskortą złożoną z myśliwców B F sto dziewięć G, której obecność skutecznie blokowała zapędy myśliwców jugosłowiańskich. Warto także wspomnieć o pierwszym poległym jugosłowiańskim pilocie Jaka plutonowym Koście Munina ze sto jedenastego Pułku, który został zestrzelony dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w rejonie stacji kolejowej Kugler i nie zdołał uratować się na spadochronie. Wzrost aktywności jugosłowiańskiej jednostki przypadł na marzec, gdy Niemcy podjęli próbę kontruderzenia w rejonie Dolniego Micholica i Valpora. szóstego i ósmego marca jugosłowiańskie Jaki dwukrotnie spotkały się z niemieckimi myśliwcami, ale niemieccy lotnicy nie byli zainteresowani podjęciem walki. Pierwsze poważniejsze starcie miało miejsce dopiero dziesiątego marca, gdy dwie pary Jaków wykonujące osłonę szturmowców napotkały na dwa B F sto dziewięć G i jednego F W sto dziewięćdziesiąt. Pierwsza para jugosłowiańskich myśliwców zaatakowała od strony słońca, natomiast podczas walki kołowej, z której Niemcy wyszli bez strat, ranny został Jugosłowianin Radowoje Kacański, lecący Jakiem z numerem czternaście. Pilotowi próbowano później przypisać zestrzelenie Messerschmitta, ale nic z tego nie wyszło. Jednocześnie w walce znaleźli się także piloci ze sto trzynastego Pułku, Todor Stankowicz na Jaku z numerem dwanaście oraz Dobrivoj Milanowicz, którzy nad Patrijewcem napotkali na dwa B F sto dziewięć. Niemcy próbowali zajść oba myśliwce od strony słońca, ale Jugosłowianie podjęli walkę i oba Messerschmitty wycofały się. Piloci powracali na lotniska osobno. Przy tej okazji pojawiła się szansa na zestrzelenie samotnego F W sto dziewięćdziesiąt, którego podczas lotu powrotnego dostrzegł Stankowicz, ale pilot nie miał już paliwa i nie podjął pościgu. Cztery inne Jaki ze sto trzynastego Pułku osłaniały Iły atakujące most na Drawie. Podczas lotu nad cel Jugosłowianie zostali zaatakowani przez dwa F W sto dziewięćdziesiąt, ale dowodzący Jakami pilot Macizow, Rosjanin z drugiej eskadry dwieście sześćdziesiątego siódmego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego, ruszył na spotkanie Fokom, które na jego widok wycofały się z walki.
W kolejnych dniach Milorad Pesić ze sto trzynastego Pułku z rosyjskim skrzydłowym zaatakowali trzy rozpoznawcze F W sto osiemdziesiąt dziewięć lecące na wysokości około dwóch tysięcy metrów. Na widok dwóch myśliwców piloci F W sto osiemdziesiąt dziewięć rzucili się do ucieczki i zdołali wrócić na własne terytorium. Brak sukcesów w walce wynikał nie tylko z krótkiego szkolenia, jakie przeszli jugosłowiańscy piloci, ale także z tego, że wiele samolotów przejętych przez jugosłowiańskie lotnictwo z jednostek radzieckich miało za sobą wiele miesięcy eksploatacji na froncie. Konieczna okazała się natychmiastowa naprawa i przeprowadzenie remontów większości maszyn. Odpowiednie zaplecze do przeprowadzenia podobnych prac zostało stworzone w bazie Zeman pod Belgradem, gdzie znajdowały się duże warsztaty remontowe, w których planowano przeprowadzenie remontów pięćdziesięciu samolotów w ciągu piętnastu dni. Pomimo dużego tempa prac w pierwszym tygodniu kwietnia wyremontowano tylko siedemnaście maszyn. Na początku kwietnia sto jedenasty Pułk stacjonował w rejonie Sambora, a sto trzynasty Pułk w rejonie Baskiego Brestowa, natomiast sto dwunasty Pułk wszedł w skład tak zwanej grupy operacyjnej. Pomimo trwających remontów jednostki kontynuowały działania bojowe. Niestety nie obyło się bez strat. szóstego kwietnia, w czwartą rocznicę wybuchu wojny, której początkiem dla Jugosławii była agresja Niemiec na ten kraj, zginął Josip Grabar. Jego jak nie powrócił z osłony szturmowców w rejonie Doboj-Drewenta. Dwa dni później dwa Jaki, pilotowane przez Aleksandra Wojwodicia i kaprala Milanowicia, osłaniały Iły w rejonie Żupanie. Podczas lotu doszło do wycieku z chłodnicy i pożaru silnika w maszynie Wojwodicia. Pilotowi udało się wylądować w przygodnym terenie, ale na skutek poważnych oparzeń pilot trafił do szpitala. dwunastego kwietnia działania ofensywne prowadzone przez oddziały jugosłowiańskie i radzieckie zaczęły być wspierane przez lotnictwo na większą skalę. W tym czasie w pułkach jugosłowiańskich były już samoloty Jak jeden oraz dostarczone jako uzupełnienie Jaki dziewięć i Jaki dziewięć T. Podczas pierwszych działań prowadzonych w trakcie ofensywy sto jedenasty Pułk miał operować w rejonie Osijek, Donji, Miholjac, Nasice, a w następnych dniach Donji Miholjac, Nasice, Bizowac, Nasice, Osijek, Nasice. sto trzynasty Pułk podczas pierwszych działań miał w tym czasie operować nad Mochowem, Lowasem i Sotinem, a następnie w rejonie Negosławci i Wukowaru. sto dwunasty Pułk miał w tym czasie wspierać operacje bojowe nad Towarnikiem, Niemci, Ilea, Sidoski Banowici, a później w rejonie Nijemci i Rolika. W ciągu pierwszego dnia ofensywy utracone zostały dwa samoloty Jak jeden ze sto trzynastego Pułku. W obu przypadkach doszło do zatarcia silnika, a piloci ratowali się na spadochronach. dwunastego kwietnia nie doszło do żadnego spotkania z niemieckimi pilotami, tylko raz z daleka Jugosłowianie meldowali o tym, że dostrzegli dwa samoloty, których nie umieli jednoznacznie zidentyfikować, a które wzięli za maszyny niemieckie. Jednakże ich piloci na tyle szybko się oddalili, że nie było możliwe ich rozpoznanie i przypisanie do jakiegoś konkretnego typu. Do dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jugosłowiańskie Jaki wykonały dwieście dwadzieścia osiem lotów bojowych. Jednocześnie na ziemi front przesuwał się bardzo szybko, a armia niemiecka nie miała już wiele wspólnego z dawnym Wehrmachtem, który cztery lata wcześniej tłukł jugosłowiańską armię na kwaśne jabłko, jak chciał i gdzie chciał. Dlatego też czwartego maja konieczne okazało się przerwanie działań bojowych prowadzonych przez jugosłowiańskie myśliwce, które poświęciły ten dzień na przebazowanie maszyn bliżej frontu. W maju piloci dwóch pułków wykonali dziewięćdziesiąt dziewięć lotów na samolotach Jak jeden. Ostatnie loty bojowe wykonano w dniu piętnastego maja. Zadanie to wykonał Stevan Dimitrijević ze sto trzynastego Pułku, który leciał w parze z Todorem Stankowiciem, który siedział wówczas za sterami Jaka dziewięć T. Zadanie polegało na rozpoznaniu lotniska Pleso w pobliżu granicy z Austrią. W chwili zakończenia działań wojennych lotnictwo jugosłowiańskie miało sześćdziesiąt cztery sprawne samoloty Jak jeden, dziesięć niesprawnych i dziesięć remontowanych. Oprócz tego korzystano także z Jaków dziewięć T, Jaków trzy i Jaków siedem W. Trudno powiedzieć, ile Jaków trzy było w tym czasie w Jugosławii, ale czasami można spotkać się z informacjami, że Jugosławia posiadała tylko dwa samoloty Jak siedem W, które dostarczono dopiero w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Co do Jaków dziewięć T, to miało ich być aż czternaście. No dobrze, ale jak się zaczęła cała jugosłowiańska epopeja samolotów Jak trzy? Tym bardziej, że obecnie możemy co najmniej jeden taki samolot zobaczyć w muzeum w Belgradzie. Otóż dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dowódca sto dwunastego Pułku, weteran walk w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, kapitan Polujnec, wykonał pierwszy lot na Jaku trzy. Później latał na samolocie z numerem dziesięć aż do końca wojny. W kolejnych dniach z samolotami Jak trzy zapoznali się między innymi dowódca sto trzynastego Pułku, kapitan Lipowściak, który w dniu osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wykonał wspólnie z podpułkownikiem Szczirowem, radzieckim dowódcą pułku, wspólny lot bojowy, podczas którego obaj lotnicy ostrzelali nieprzyjacielską kolumnę niedaleko Brcko Bijeljina. W marcu przeszkolenie na samolotach Jak trzy przeszedł porucznik Forkapic. Niestety nie obyło się też bez strat, spowodowanych między innymi przez radzieckich pilotów, którzy ósmego kwietnia podczas popisywania się ewolucjami powietrznymi na małej wysokości doprowadzili do kontaktu samolotów z ziemią i uszkodzili dwa Jaki trzy, no ale tym razem szczęśliwie udało im się wylądować. Ostatni lot bojowy na Jakach trzy z jugosłowiańskimi znakami wykonali piloci sto trzynastego Pułku Lipowszczak i Forkapic. Na osobne omówienie zasługuje także wykorzystanie Jaków w Jugosławii po wojnie, ale o tym innym razem, bo i tak zmontowanie dzisiejszego materiału było trudne między innymi ze względu na braki w ikonografii. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, za pośrednictwem wirtualnej kawy, do której link znajduje się w opisie filmu. Po drugie, za pośrednictwem wsparcia w serwisie YouTube. A jeśli z jakichś przyczyn nie chcecie albo nie możecie wesprzeć mnie w ten sposób, to zachęcam do sięgania po inne materiały na kanale lub do obejrzenia reklam. Bardzo serdecznie dziękuję za całe wsparcie z wirtualnej kawy i pozdrawiam widzów wspierających Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Sławka B Z D Z, Pana Horsa, Andrzeja Rada, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Hollywood Trausersa, Grabka, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Filipa Wysoczańskiego, Rysia Borysia, Marcina Słabonia, Pankinsana i Hena Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z Państwem.